I kolejną rzeczą, którą sobie otworzymy, to będą chipsy. Pewnie to jest jakiś raper. Później sobie sprawdzę jego muzykę. Też pachną paprykowo delikatnie, ale tak już czuć po zapachu, że to nie będzie takiej dobrej jakości. Smakują jak yy, chipsy z Biedronki. Topy paprykowe. Mm. No i ostre do tego. Delikatnie ostre. I słone bardzo. I kolejna paczka. To jest coś takiego. Ciekawe, nigdy nie widziałem takich zdjęć na chipsach. O, one pachną podobnie. Też tak. Też tak biednie, że tak powiem. Mmm, fromage. Mhm. Ale taki słodki fromage, niedobry. Mm. Sour cream. Mhm. Mm. No to znam.
I to znam. I to od razu mogę powiedzieć, że jak macie okazję gdzieś sobie kupić, sobie to albo kupcie, albo sobie gdzieś to zamówcie, bo to jest super. Są takie duże paluszki z przepysznym nadzieniem w środku. A nadzienie o smaku pizzy jest najlepszym nadzieniem, jakie jadłem. Mm. Pyszności. Szkoda, że w Polsce nie mamy czegoś takiego. Znaczy na pewno można gdzieś kupić, ale nie jest to tak łatwo dostępne. Super to smakuje. To nadzienie jest takiej o smaku takiej pizzy z salami i z dużą ilością sera. Znaczy, no wiecie, to nie jest to samo, nie? Ale, ale bardzo przybliżone smaki to są. Nie wiem, co mam odpakować dalej. Pięć rzeczy nam zostało. W zasadzie to sześć. Trzy, trzy, sześć, siedem. Siedem rzeczy nam zostało. Od razu mówię tak. Tą herbatę i Red Bulla zostawimy sobie na jutro. No nie będę na noc pił Red Bulla. Mm, więc spróbujmy, jak smakuje Kit KitKat o smaku sernika. No, pachnie ładnie. Mm. Ma ten smak wspólnego coś z ciastem. Dobry. Mhm. Można, smako-, po, po, można powiedzieć, że smakuje podobnie jak sernik. Watermelon. Czy to są żelki, czy to jest... Czy to jest guma? Uuu, pachnie arbuzowo. Bardzo arbuzowo. A wygląda tak.
Nieźle. To jest rozpuszczalna guma o smaku arbuza. No ten smak arbuza może nie powala, bo tak czuć ogólnie chemię. No ale nie będę ukrywał, no jest dobry, no. Tu mamy pewnie to samo co wcześniej. I tam to było o smaku truskawki. A to jest czarne, więc jaki to może mieć smak? Jagodowy? Uuu, nie pachnie dobrze. Hmm. Strasznie staro te cukierki pachną. Znaczy tamten to nie pachniał staro, ale był w smaku stary. Mm. Coca-Cola. Mhm. Delikatnie musuję. Nie będę go przegryzał, bo, bo wiadomo, co jest w środku. Nie ma nic. To jest taki chupa chups. Hmm? Chupa chups o smaku Pepsi lub coli. Ale ten nie ma takiego posmaku starości jak tamten. To było dobre akurat. Dobra, Bost. Bost. Baton Bost. Spróbujmy więc. Mhm. Pachnie dobrze. Czekolada pachnie super. Czuć, że w nim chyba są jakieś orzechy albo, albo rodzynki. Mm, miękki, karmelowy.
Delikatnie strzela, bo są w nim jakieś chyba chrupki ryżowe. O. Ale generalnie rozpływa się w ustach. Dobry baton. Macie tak czekoladę, karmel i w środku taki mus czekoladowy z takimi mm, pokruszonymi waflami ryżowymi. Super. Rozpływa się w ustach. Ale, ale jest bardzo słodki. Mm. Słuchajcie, te ciastka sobie przetestuję razem z tą herbatą i z Red Bullem, bo już jestem zasłodzony. W ogóle jestem bardzo ciekaw, jak to smakuje.
Now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi.